Witam 400 osób, coraz więcej. Siema, Nolif, siema. Czemu smutna minka? Miało być o 10, no ale jest o 12 i tak szczerze nawet nie wiem, czy będzie długi live, bo powiem wam, a to powiem wam, jak zostawicie łapkę w górę. Zaraz się dowiecie wszystko. Dobra, jest 1200 osób, więc mogę mówić. Po pierwsze, dzisiaj, Eryk, dzięki za wspierającego. Dzisiaj nudny stream. Tak szczerze wam mówię, nudny stream, totalnie do odfajkowania. Trzeba będzie osuszyć to wszystko, więc to będzie giga nudne. Okej, druga sprawa jest taka, że no niestety, co ja powiem, w naszym domu zabrakło dzisiaj czystych naczyń, muszę się wam pożalić, przez co nic nie zdążyłem zjeść, przez co siedzę na głodzie, co za tym idzie, to może mnie głód zacząć ssać i wtedy streama skończymy, także lipa. Najgorsze jest to, że ja dzisiaj nic nie jadłem totalnie, nie? Niestety nie ma naczyń w tym domu, czystych nie ma. Chętnie bym sobie coś zjadł, kurde, bo dzisiaj o 17 idę do mojego menadżera i będziemy pewno pić orężadę. Hehe. I chciałbym sobie być najedzony troszkę do tego czasu, żeby nie było przypału żadnego.
Ja idę się przespać jak...
Dobra, nawet powiem wam lepiej, nawet powiem wam lepiej.
Ja idę.
Ja już skończę live'a z tego względu, że i tak nie ma nic ciekawego do roboty, ja nie wiem, co powiedzieć, plus głodny jestem strasznie, bo dzisiaj nic nie jadłem. Także trzymajcie się, jutro będzie live dłuższy na pewno, może na off-streamie trochę poosłuszam jeszcze i odeślę was do kogoś dzisiaj.
No proszę cię, to nie moja wina, że ty masz problemy z ustawieniem danych w pyszne.pl.
Ten iPhone ma problemy. Ten iPhone ma problemy, bo sam automatycznie.
Tak, no to proszę bardzo, ja się mogę z tobą zamienić na Androida, proszę bardzo.
Ty odbierasz, ty odbierasz, jak nie odbierasz, to ja...
Ja się na Androida z tobą zamówię. Tutaj.
Jak nie odbierzesz, to ja tego nie odbiorę, więc nikt tego nie odbiorze.
Ja odbiorę, ale żebyś telefon odebrał.
Do ciebie zadzwonię.
No to daj weź telefon mój. No proszę, no.
I ty, więc nie.
No proszę.
Nie, no zadzwonię do ciebie, ja idę now.
No tak, ty źle zamówiłeś, ja mam się tłumaczyć, że zły adres? No weź to chociaż podaj jego numer, tam jest jakiś jego numer?
Właśnie nie.
No jak nie? Na pewno tam masz, żeby zadzwonić. No proszę cię, no!
Problem.
Arek. 1 złoty.
No problemy robi.
To Nolif robi sobie śniadanie? Przedwczoraj narzekał na Liwię, że przez to, że Sandra nie umyła talerzy, nie miał co jeść i musi szybciej kończyć live, bo jest głodny.
Narzekał? Umyłam talerze. One były umyte, jak one się skończyły myć, jak Nolif wstał. Tylko że akurat miski nie było po prostu. Akurat miski nie było, bo po prostu misek nie mamy za dużo. A wszystkie talerze były umyte. To nieźle Nolif narzekał. To nieźle Nolif sobie narzekał.
Pokłócimy się jeszcze dzisiaj z Nolifem. Oj, pokłócimy się. Kłótnia na live? No kłótnia jest, jak on tutaj takie oszczerstwa mi tutaj mówi. No to jest kłótnia na live. Idziemy naprawić tą farmę. A on też mógłby kiedykolwiek zmywarę wstawić, nie? A nie tylko ja. Ale nie, to już jest nieważne, prawda? No jasne, że to już się nie liczy.
Siema, mam prezent dla ciebie, Sandra.
No, on mnie już nie ma, widzicie? Kubiksona? Dobra, ja zapamiętam. Słyszeliście, co powiedział na końcu? Mam prezent dla ciebie, Sandra. On nie powiedział, mam prezent dla ciebie, Natalia. Tak to jest. Kubikson Simp Sandry, ewidentnie. No dobra, zobaczymy. Kubikson Simp Sandry. Nic mi nie dał, nic mi nie dał. Naprawdę nic. Ja mu tam powiem potem. Wiecie co, powiem wam szczerze, że kiedyś była w ogóle taka sytuacja, że te kobiece hormony są powalone. Tak wam powiem szczerze. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy kiedyś u Tomka i jemy carbonarę, bo Tomek zrobił giga dobrą carbonarę. W ogóle Tomek Cox carbonarę robi. I wyobraźcie sobie tak. Po zjedzonym, no siedzimy sobie po zjedzonym i Sandra mówi, no ja mogę pozmywać. I we mnie to tak wywołało taki gniew, w sensie, że jak to pozmywać? I w sensie poszła zmywać. Mówię, jak ona może być lepszą dziewczyną ode mnie? Co jest? Ja se siedzę teraz na wersalce i co se tam myśli Tomasz? Ona zmywa jak porządna kobieta, a i co ja robię? Siedzę i tak we mnie tilt to wywołało. No kobiety kłócą się o zmywanie garów, no proste. Widzowie. Tak było. Odklejone mam historię czasami, nie? Wiem o tym. Ale poważnie, Sandra nawet od tego nie wzięła, w sensie nie zrozumiała tego, ja dopiero musiałem jej wytłumaczyć po wszystkim, dlaczego byłam stiltowana. No jak to tak? Zresztą ostatnio kiedyś od Chrisa dostałem przecież gąbki do zmywania, cały czas są używane. Na prezent, bo w ogóle możecie mi wysłać paczkę, jak ktoś nie wie, jest w opisie link, to wspominam co jakiś czas. Może ktoś w końcu wyśle. Kapa, kapa.